Hejka kochani, witam Was w dzisiejszym filmiku na moim kanale. W dzisiejszym filmiku chciałabym Wam pokazać produkty dla moich szynszyli, a mianowicie czym je karmię, co stosuję. I chciałabym Wam się jeszcze spytać, żebyście mi pomogli, czy dobrze to robię, czy to jest zdrowe dla szynszyli, ponieważ ja jeszcze takiej wiedzy dokładnej o szynszylach nie mam, dlatego pod ostatnim filmikiem widziałam, że duża ilość z Was ma szynszyle i pisała mi w komentarzach, co robię źle, co robię dobrze, co powinnam im kupić itd. itp. Dlatego w dzisiejszym filmiku też przychodzę do Was <laughs> z taką prośbą, żebyście mi pomogli po prostu dotrzeć do tej większej wiedzy o szynszylach i powiedzieć mi po prostu, pomóc mi, co robię źle, a chętnie tego wysłucham, więc przechodzimy do filmiku. W pierwszej kolejności chciałabym Wam pokazać, czym karmię moje szynszyle, co im daję do jedzenia. Tutaj dzisiaj sobie zrobiłam zapas produktów dla moich szynszyli. Kupiłam sianko, kupiłam piasek, kupiłam karmy. Dobra, to teraz przechodzimy do karm. Jakie karmy stosuję dla moich szynszyli? Ja mam tutaj takie wiadro i w tym pudle, <laughs> i w tym pudle mam swoje karmy, co im daję do jedzenia. Otwieramy. I pierwszą karmą jest karma taka. Może wam tutaj pokażę, bo kupiłam nową i może bardziej będziecie widzieć. Kupiłam taką karmę. Pani mi w sklepie poleciła najbardziej tą karmę, dlatego ją kupiłam, ponieważ ma dużo witamin, nie ma żadnej, ma dużo <laughs> witamin i nie ma żadnych zbędnych cukrów, więc moje szynszylki uwielbiają tą karmę, kochają ją po prostu i wcinają ją. I tak, i jak widzicie, ta karma jest specjalnie dla szynszyli, narysowane są dwa szynszylki. O, Jerry już usłyszał, że mam jedzonko, to podchodzi tutaj do tego i zaczyna wariować. Więc tak ta karma się prezentuje. I pomóżcie mi teraz, bo nie wiem, ile im tego wsypywać. Ja zawsze im wsypuję 5 łyżeczek, więc no, taką garść, nie? Wychodzi. Drugie co, tego nie używam za dużo, ponieważ moje szynszylki tego no, zjedzą, ale nie za bardzo przepadają za tym. Jest to Takie coś. To jest z witaminą... Czekajcie. A to jest z witaminą A i ja daję im taką malutką garstkę tego, ponieważ szynszyle też muszą mieć <laughs> trochę witamin. Nie wiem, czy to jest dobre dla szynszyli, więc pomóżcie mi. No ja za często tego nie używam, ale mam, bo mam. <laughs> I teraz przejdziemy do smakołyków. Czekajcie, wyjmę sobie to z tego opakowania. Tutaj mam takie patyczki. Moje szynszyle te patyczki uwielbiają. Ciągle daję im w nocy, żeby nie hałasowały. W dzień też im daję i one sobie po prostu ścierają ząbki tym, uwielbiają sobie gryźć to. Dlatego też mam wielki zapas tych patyczków. A następną rzeczą jest, poczekajcie. Następną rzeczą jest takie coś. <clears throat> To są, tutaj mam, ale tego już nie <laughs> używam. W tym znajdują się suszone kwiatki, pszenica, zboże i jakieś, nie wiem, jakaś suszona trawa chyba, nie wiem co to jest. A takie po prostu naturalne produkty dla szynszyli. Słyszałam, że też dla szynszyli nie wolno dawać dużo cukrów, dlatego kupuję im zawsze takie naturalne jedzonka, preferowane specjalnie dla moich szynszyli. I teraz mam tutaj takie, zaraz. Tutaj mam takie zioła, właśnie dzisiaj je kupiłam. I moje szynszylki też uwielbiają. Zawsze im sypuję garstkę małą tych ziółek i też słyszałam, że to jest dla nich zdrowe i dobre. Bardzo to uwielbiają i też to jedzą. Tak się to prezentuje. Tutaj są takie właśnie suszone ziółka. Też słyszałam właśnie, że tylko dla szynszyli można podawać suszone jedzenia. Suszone przekąski, przepraszam. Na przykład suszone jabłko, suszone buraczki, ale nie wolno im tego dawać za dużo, ponieważ to zawiera dużo cukrów. Ale dobra, następną rzeczą jest to sianko. Ja swoje stare sianko wyrzuciłam, ponieważ nie pasowało mi, nie za bardzo ładnie pachniało, dlatego też postanowiłam je wyrzucić i kupić im nowe, ponieważ tamtego sianka oni też nie chcieli za bardzo jeść, dlatego postanowiłam, że kupię po prostu nowe sianko i zobaczymy, jak to się będzie preferowało. To jest sianko takie, tak się to prezentuje. Nie wiem, pani mi poleciła właśnie, że to sianko jest najlepsze dla szynszyli, że no jak widzicie, tutaj też jest narysowany szynszyl, więc ja się zawsze preferuję obrazkami, jak jest szynszyl narysowany, to biorę to.
No i te sianko ma dużo witamin w sobie. Tutaj pisze właśnie, że ma dużo mleczy, ma dużo właśnie jakichś, no właśnie tutaj są, widzicie, tutaj są mlecze narysowane. Nie wiem, zobaczymy. Dam Wam w następnym filmiku recenzję, jak im to smakowało. A zaraz właśnie mogę z Wami to przetestować, jak im te sianko smakuje itd. Itp. Przechodzimy do następnej rzeczy. Dużo osób z Was mi mówiło, że trociny dla szynszyl nie są zdrowe, dlatego postanowiłam zmienić to na taką ściółkę, nie wiem jak to się nazywa, sami zobaczcie. Kupiłam im coś takiego. Myślę, że to jest lepsze dla nich, ale czytałam w internecie, że nie ściółka, tylko wiórki, trociny dla szynszyli nie są takie złe, ponieważ wiele osób też stosuje trociny zamiast tego, o, nie wiem jak to się nazywa, przepraszam. Jak robię jakieś błędy, to proszę Was, poprawiajcie mnie w komentarzach, a na pewno przeczytam te komentarze i więcej się nauczę. Także tak to się prezentuje. Zaraz Wam pokażę tutaj, jak to jest rozłożone i w ogóle, ale tak, to jest coś takiego. To jest ta ściółka, co idzie, wow! Co idzie na wierzch. Ale teraz i ostatnią rzeczą jest to piasek dla szynszyli. Ja poprzedni mój piasek miałam w takiej wielkiej torbie, nawet nie napisana była tam nazwa, ale ja miałam ten piasek od właściciela, ponieważ ja te szynszyle kupiłam od jednego właściciela i on dał mi po prostu wszystkie karmy, piasek po prostu, ale wiele z Was pisało mi, że ta karma poprzednia była niedobra dla szynszyli, bo miała zbyt dużo cukru, dlatego przemieniłam się na karmę tą. Ta karma nie ma w ogóle cukrów, ale tak jak już Wam mówiłam. I piasek jest taki o, nie wiem, też mam, o, piszę właśnie, że naturalny. Ten piasek mam po raz pierwszy, sprawdzimy jak się on sprawuje dla szynszyli. Piszę tutaj, że po tym piasku szynszyle mają gładką sierść. Nie wiem jak to się sprawdzi, dlatego też sprawdzimy to razem z Wami. Wymienię ten stary piasek na ten nowy i zobaczymy, czy szynszylki będą się chciały w nim kąpać. Was pisało mi, że szynszyle powinny mieć hamak, dlatego kupiłam im na razie jeden hamak i one tak słodko sobie w tym hamaczku śpią, przytulają się do siebie. Na razie tutaj jest sam Jerry, to jest największy łobuz, przysięgam Wam, on wszystko mi niszczy, wszystko. A gdzie jest ten drugi Gargamel? Tam siedzi, <laughs> widzicie, kulka mała. I patrzcie, jak to się właśnie prezentuje.
Ta ściółka prezentuje się właśnie tak. Jeszcze będę musiała im kupić paśnik na sianko, ale to następnym razem. Wszystko wyżarły, więc nie mówcie mi, że ich nie karmię, bo zaraz im właśnie dam karmę. Tutaj siedzi jeden mały gargamel. O, proszę bardzo. Cześć! Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. No dzień dobry, cześć maluszku. I taki, on tak uwielbia pieszczoszki, tak, o, tak, o. Tak lubisz być miziany? Zaraz przyjdzie ten mały gargamel, bo zazdrosny jest, tak? Więc dobra, myślę, że możemy wymienić ten stary piasek. Ja do piasku mam coś takiego. <laughs> Dobra, tutaj się otwiera, wysypujemy piasek. I zaraz nasypiemy właśnie ten nowy piasek. Zobaczymy, jak szynszylki będą chcieli się nim kąpać. Dobra, ale teraz jak się to otwiera. Czekajcie. Bo tutaj. O, patrzcie, jakie fajne. Otwiera się tutaj i zamyka. Bardzo fajne. Więc wsypujemy. Tak? Już słyszycie, że piasek jest? O, schodzi. Okej. Myślę, że ten piasek mi szybko pójdzie. A jeszcze chciałam was się zapytać, ile mam stosować ten piasek? Bo ja stosuję im, daję im ten piasek co 2-3 dni wieczorami, żeby się ładnie, fajnie wykąpali. Dobra, zamykamy. Chcecie się wykąpać? Tak? Kąpu, kąpu? Jerry, co to jest? Ściurku mały. Dobra, piasek jest już gotowy. Teraz daję im jedzonko. Właśnie daję im taką jedną garstkę. Patrzcie. Tego i to wychodzi. No dobra, jeszcze dodam trochę. One, moje szynszylki są tak rozpuszczone, przysięgam wam. Patrzcie, daję im mniej więcej tyle. Do tego im daję trochę właśnie tych ziółek. Tutaj im tak nie daję tego za dużo. Dam im jeszcze kwiatuszka. <laughs> Dodam im jeszcze tego. Patrzcie, jak czekają.
A to tak śmierdzi, <coughs> przyrzekam wam. Daję im mniej więcej tyle tego. Zobaczymy, czy będą to jeść. I daję im parę patyczków, żeby sobie ząbki naostrzyły. Opa. I zaraz wam pokażę, jak to się prezentuje. Prezentuje się to tak. Tutaj są te patyczki, tutaj są te nasionka, tutaj są te ziółka, a tutaj jest ta karma. Tak się prezentuje ten piasek, patrzcie. Piszę tutaj, że jest naturalny. I przesypałam go tutaj. Więc teraz dajemy to szynszylkom. Co, czekacie? Skunksy małe. Skunksy małe, chodźcie. Kompu kompu będzie. Patrzcie, tutaj im postawię to. Teraz dajemy im jedzonko. Dzień dobry. Dzień dobry. Cześć. Przywitaj się ładnie. No cześć. Chodź, tutaj masz jedzonko. Tutaj masz jedzonko i zaraz damy sianko, tak? Zaraz damy sianko. Szczurku. I ty też. I zobaczymy. Nie wychodzimy teraz. No i oczywiście pierwsze co mówiłam, że im to smakuje, pierwsze co będą brali się za jedzonko. A ty co tutaj chcesz? Co tutaj pan by chciał? Wyjść? Teraz nie wychodzimy. A może byście poszli Patrzcie, jak sobie słodkuje. O, uciekasz, tak? Grubasku, ty, kulko mała. I wiele z was pisało mi, że szynszylki muszą mieć sianko codziennie, cały czas, żeby oni sobie mogli to sianko skubać. Ja mam sianko takie, jak wam wcześniej pokazywałam, teraz otwieram i zobaczymy, czy te sianko będzie im smakowało. Ojej, to sianko tak pięknie pachnie. Naprawdę. Dobra. Zaraz zobaczymy. Nie wychodzimy! Widzieliście, jak chciało mi wyskoczyć? Co? Chciałeś sobie pobiegać po domku? Teraz zobaczymy, czy będą w ogóle te sianko chcieli jeść. Chcieli. <laughs> Chodźcie. Na górze siedzą, jedzą.
Jak widzicie, na razie moje szynszylki nie chcą się kąpać w piasku, tylko zajęci są jedzeniem. Ale to by było w dzisiejszym filmiku na tyle. Myślę, że Wam takie filmiki się podobają o szynszylkach, dlatego będzie ich coraz więcej. Ale proszę Was, piszcie mi, co robię źle, co robię dobrze, co powinnam poprawić, itd. itp. A naprawdę, czy mały pan pójdzie się kąpać? O, wącha sianko. Zobaczmy. Je, to jest najlepsze. Dobra, je. Dlatego ja się teraz z wami żegnam. Ja się teraz z wami żegnam i do następnego. Nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału. Jest tutaj was coraz więcej, więc bardzo się cieszę. Teraz filmy <laughs> będą regularnie. Nie miałam czasu, byłam na wakacjach, ale obiecuję wam, jutro pojawi się następny filmik, też o szynszylkach. Dlatego nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować mojego kanału. Zapraszam Was również na mojego Instagrama. Tutaj będziecie mieli nazwę. No i co? No i do zobaczenia, do następnego. Na razie!